Cóż to za wspaniały przybytek jest. Chata na końcu świata. Dadzą ci dach, dadzą ci ciepło, dadzą ci wrzątek. Petarda. E, polecam, polecam bardzo mocno. Jedenasty epizod ze szlaku karpackiego. Zaczynamy. Przepięknie tu jest, przepięknie. Zubeńsko i w kierunku Starego Łupkowa. Coś liczę, że zaraz będziemy przechodzić koło stacji P K P na ławeczce. Może byśmy sobie usiedli. Zobaczyli, czy jest internet. <laughs> Wczoraj jakimś cudem, podobno, nawet nie jestem pewien, podobno na górce udało mi się załapać zasięg i wysłać posta na fejsika. Eee, dzwoniłem szybko do żony. Mówi, że jest post. U mnie już nie odświeża, nie widzę, czy jest. A czy to takie ważne? Jest wędrówka. Dzień jedenasty. Ostatnie pięć dni dreptania, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dzisiaj e, chyba najłatwiejszy odcinek na, na całej trasie. dwadzieścia dwa z hakiem. Przewyższeniowo naprawdę nieznacznie, coś ponad sześćset. O, w porównaniu przy wczorajszym tysiąc pięćset czy przy wczoraj, przedwczorajszym tysiąc siedemset. No to to jest, nie chcę mówić bułeczka z masłem, bo zobaczymy, jakie to górki nas zaraz czekają. Ale będzie łagodniej, będzie spokojniej. No, w około pięć do sześciu max godzin chcemy dojść do Jasiela. Tam jest ponoć świetna baza noclegowa. Tak to dzisiaj będzie nasz dzionek wyglądać. Patrz, to dwa zające. <laughs> Kicają w trawie. Pięknie. A, Leśka, przestań. O, lecą, lecą. Są mi nagrobki. Ale miejsce. Ale to chwyta. Cmentarz. Stary, opuszczony cmentarz. Cyrylicy, kochani, nie znam, ale tu ewidentnie widać, że jest grób jakiegoś dziecka trzyletniego. Groby, groby. Tutaj też.
Na sowiecką Ruś zostali wysiedleni mieszkańcy Zubeńska, Łupkowa. Mega klimat jest w tym miejscu. Takie powalone nagrobki. Odrestaurowywaniem takich nagrobków na tych terenach zajmuje się, no nie tylko na tych, ale zajmuje się Stowarzyszenie Magurycz. Kapitalną robotę robią ci ludzie. Ech, jakiś krzyż drewniany. Łupków, historia żyje. Lista żołnierzy poległych. Matko jedyna. W tym miejscu istniała cerkiew grekokatolicka. Dla idących w drugą stronę informacja, że jest zmiana przebiegu szlaku. Można sobie wygodnie tędy przejść, ale myślę, że warto przejść centralnie przez cmentarz. Dokładnie tak jak pokazuje szlak na Przełęcz Łupkowską, później Średni Garb, Kanasiówkę. Lećmy. Ale aż mnie chwyciło za gardło. A, historia. Historia tych miejsc. Strasznie, strasznie mnie rusza taka historia. Ach. Idę i aż kurde na wdechu jakoś. Masakra. Tak sobie myślę. Ach. Gdzieś tu żałuję tego życia, które tyle lat temu, osiemdziesiąt lat temu, siedemdziesiąt kilka, tyle zła doświadczyło. I takie przemijanko gdzieś sobie myślę, ach, jak się te nasze życia kiedyś potoczą. Czy znowu wojny nie zabiorą ludzkich żyć i za osiemdziesiąt sto lat jakiś wędrowiec będzie nas wspominał. A zostaną po nas może nagrobki, może krzyże, a może zbiorowe mogiły. Nie wiem, katastroficzne myślenie trochę, ale, ale mocno jakoś przytłacza mi łeb. To miejsce, ta okolica. Na pewno jeszcze tu wrócę.
O, powiem wam, że tutaj równolegle jakby w tym miejscu do niebieskiego szlaku prowadzi czarny szlak śladami dobrego wojaka Szwejka. E, bardzo fajna relacja z przejścia tego szlaku znajduje się na kanale Krzysztofa z I gdzieś tam się idzie. Polecam ten kanał. E, spokój bijący z tego kanału to jest zawsze coś, coś pięknego. Można się nastroić i uspokoić. Po słowackiej stronie już drugi taki schron. Straszny śmietnik niestety, ale ławeczki. Nudowny stan. Nudzowny, nudzowy. Nie wiem, co to znaczy, ale zajrzyjmy. Patrzcie, jaka miejscóweczka na podkurczonych nogach. Może i można się położyć. Ale niziutko, tutaj mam klatkę piersiową <laughs> gdzieś. Niziutko. No ale jest taki dach, trochę mało pewny już. Ale jest zawsze jakieś schronienie, zawsze coś. A nie będę kręcić sobie na twarz, bo nie ja tu jestem najważniejszy, poza tym kręciłbym pod słońce. No na razie ten odcinek zostaw, nie poluj. Taki nizinny jest bardzo, bardzo przyjemny, ale już widzę, że chyba w tym momencie będzie się tutaj zaczynać nam podejściuwa. Podejściuwa na średni garb, chyba tak się nazywa górka, Kanasiówka później. No i na końcu zejście do Jasiela. Bardzo jestem ciekawy tego Jasiela dzisiaj. E, wydaje mi się, że i tak największą robotę to zrobił dzisiaj Łupków. Mocno, mocno wzruszeniowy akcent. Ależ tu zielono, patrzcie. Mega syta zieleń. <laughs> Jest coś takiego? Syta zieleń, sycąca oko.
Bardzo mało aspektów takich z widoczkami. Ten, co teraz tu widzicie, to jest dopiero taki drugi, lekki prześwit dzisiaj. Patrzcie, jakie ogromniaste buki. Ogromne, potężne. A pod nimi od groma orzeszków bukowych, które wbijają się leśce w opuszki. Czasami sobie je sama wyjmuję, podskakując na stópce, ale jak to widzę, szybko ją zatrzymuję i wyciągam. No wczoraj był jakiś rekord z cztery czy pięć, przynajmniej te, które odnotowałem, a ile razy sama sobie poradziła. Powiem wam, że dla mnie ten pies to już jest bohater. Bohaterka. Powtarzam jej to kilka razy dziennie. Ale to, ile ten pies znosi, martwi mnie troszeczkę, bo wczoraj nie zjadła całej porcji, a, a dzisiaj rano nie zjadła nic. A mam jeszcze taką pastę Aptus, którą rok temu testowałem na G S B i boję się, że ona trochę jej zaszkodziła w kwestii tam biegunkowej. Ale dzisiaj jak nie będzie jadła, no to bez dwóch zdań muszę zmieszać, bo widać ewidentnie, że się pański piesek przyzwyczaił do mokrego, do karmy suchej zmieszanej z czymś mokrym. Ech, dzisiaj będziemy kombinować. No jeszcze niecałe dwanaście kilometrów na ten cudowny Jasiel. Pierwsze wzniesionko za nami. Tutaj teraz takie standardowe graniczne hopki góra-dół, góra-dół. I powiem wam szczerze, być może ten odcinek będzie krótszy, a być może nie. Ale już mam taką tęsknotę za rodziną. Mocno, mocno. Ostatnie pół roku miałem przemyślenia odnośnie tego szlaku, odnośnie przyszłości kanału. Bardzo się zastanawiam, czy, czy kontynuować po tym szlaku przygodę z tym kanałem. Co prawda przed momentem udało mi się na słowackim zasięgu skomunikować z małżonką. Dowiedziałem się, że wczoraj ktoś na zrzutkę anonimowo wpłacił tysiąc złotych. To jest jedna piąta. Tam też wyznaczyłem na zrzutce nagrodę, że jak ktoś wpłaci tysiaka, to idzie ze mną na ognisko i tam funduje piwka, wege posiłek i takie tam dowóz w granicach Wrocławia i okolicach. Będę musiał się z tego wywiązać. I to mnie teraz strasznie podbudowało. Ta zrzutka pokazuje, że to ma sens. Jednak taka wędróweczka, prowadzenie kanału, nagłaśnianie. Ale z drugiej strony zaczynam się zastanawiać, czy się pewna formuła nie wypala. Czy jeszcze nawet nie tyle, czy chcę to robić, ile mam na to czas. Bo jak sami widzieliście, przed G S S-em, przed G S B i przed szlakiem karpackim e, No trzy cztery miesiące intensywnych przygotowań, prawie co weekend wyjazdy w góry. Eee, to kosztuje, to kosztuje czas, który no naprawdę bardzo mocno bym chciał zainwestować w końcu w rodzinę, bo, bo jestem to jej winien. Także nie wiem, jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji. Zobaczymy, może w ostatnim odcinku z tej serii się okaże, co głowa szlakowa przemyślała sobie. A tymczasem zapraszam do dalszej wędrówki. Niesamowite jest to, że tu nikogo nie ma. Dzisiaj cały dzień grama turysty nie widziałem. W Łupkowie pan z panią siedzieli pod domem, powiedziałem dzień dobry, oni mi machnęli z odległości, pomachali mi dłońmi. Ja im odmachałem, bardzo przyjemny to był akcent, a tak na szlaku nikogo. Nikt tu się nie zapuszcza. Grama człowieka nie ma. Wydaje mi się, że to przez to, że ani nie ma jakichś tutaj poorganizowanych parkingów, ani nie ma za wiele szlaków takich do odbicia, żeby sobie zaplanować jakieś kółko. No ani żadnej cywilizacji, no bo kurczę, tutaj już taka wczoraj konstatacja mnie naszła, że tym już szlakiem granicznym to idą tacy wyrypowicze, chodź tędy pójdziemy. Chodź. Którzy niosą cały Majdan na plecach, czyli od noclegu do noclegu. Z reguły na dziko, no bo tak tu trzeba już kombinować. Ale jeżyny, szkoda mi tego piesia. Grzejemy, grzejemy sobie dalej. Grzeje też słońce. Oby się już pogoda nie gorszyła. Niech już se grzeje. Jedenasty dzień. Jak skończymy jeszcze te niecałe dziesięć kilometrów z dzisiaj, to zostaną tylko cztery dni. Oby, oby. Kończyłbym wówczas w czwartek. Będzie Boże Ciało. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś tragedii w pociągach, żeby móc dojechać z Grybowa, ale o, już się pojawia nazwa Grybów gdzieś w głowie w tle. Coś tam brzęczy. Fajnie, fajnie by było mission completed zrobić e, po raz trzeci, jeśli chodzi o długie dystanse. I co chwilę coś się zrywa. Albo żmiki, albo myszki. Myszy tu sporo, głównie w Bieszczadach. Tam dwa dni temu. Powoli, Leśka. Hops, hops. Pięknie, ale ty jesteś dzielna. Klimaszówka się chyba nazywa ta góra. Ależ tu jest srogo. Srogie wejście, milordzie.
Proszę bardzo, jest taka wieża widokowa, z której prawdopodobnie nic nie widać, bo ją drzewa już zarosły. O, coś tutaj o, o wojskowa wieża. Jak widzicie, wejście jest takie troszkę tutaj skomplikowane i tam jest drabinka. Nie ryzykuję, nie potrzeba mi takich rzeczy. Najstarsza i jedyna zachowana wieża widokowa w Beskidzie Niskim. dwanaście metrów. Witamy Beskid Niski. Jeszcze trochę, jeszcze z godzinkę i będziemy u celu. Zobaczymy. Marzy mi się dzisiaj kąpiel w strumyku, a taka jest prawdopodobnie możliwa. O, proszę bardzo. Sorry, wrażliwców przepraszam, ale ta kupa świadczy, że to jest kupa drapieżnika. Mówiłem już chyba, że odwiedzili mnie wczoraj znajomi z Wrocławia. I co? Bardzo przyjemna to była wizyta. I tak od słowa do słowa wyszło, że oglądali moją relację z G S B. Patrzcie, jakiś duży drapieżny ptak. Ale pięknie. <laughs> I mówią, że im dalej w las, czyli im więcej przeszedłem na G S B, tym było widać po twarzy, że bardziej zmordowany jestem i coraz mniej mi się chce. I takie przemyślonka, czy tutaj jest podobnie? I tak i nie. Już mi się tęskni mocno za domem, jak jeszcze chyba nigdy. Natomiast e, fizycznie czuję się w miarę dobrze. Nie powiem rewelacyjnie, ale mam wrażenie... O nie, znowu, naprawdę. I tak sobie rozmawialiśmy. Znajomy Paweł mówi, dwa lata temu zaczynał chodzić, to czuł się tak se, kondycyjnie w górach i w ogóle. Później rok temu, już po jakichś aktywnościach, czuł się super, a w tym roku już elegancko. K G P temu sprzyja, e, chodzenie, chodzenie w góry, aktywność, choćby raz w tygodniu. I w sumie powiem wam, że no ewidentnie istnieje coś takiego jak pamięć mięśniowa. Pokaż, pokaż, szczur. Poczekaj. Pokaż, daj nóżkę. Daj nóżkę. Wyciągniemy. Wyciągamy. Orzeszka. Super, super pupka. Idziemy. To wam o tym mówiłem dzisiaj, że są te Orzeszki bukowe. I się wbijają pieskowi w łapkę. Jak widzieliście na załączonym obrazku. Real life. No i co? I mam takie same spostrzeżenia, że istnieje coś takiego jak pamięć mięśniowa, że na G S S-ie było mi w miarę ciężko. Mimo, mimo przygotowań, zrzucenia piętnastu kilo. Na G S B zrzuciłem dychę około. Tutaj zrzuciłem trzynaście. Ja jestem ekspertem oczywiście od efektu jojo. A mimo wszystko gdzieś górska pamięć mięśniowa w nogach istnieje. Przez co jak patrzę na te przewyższenia z ostatnich dni, to całkiem nieźle nam poszło. W niezłych czasach. Patrzcie, uwielbiam takie trawki położone. Coś pięknego. Coś pięknego. Jakie wiatr tutaj położył. Hej, zielone trawki, hej. No i taka dygresja to była na chwilę. Ale faktycznie, wniosek jest prosty. Ruszajmy się. Ruszajmy się chociaż raz, dwa razy w tygodniu. Eee, sam spacer dobrze robi. A towarzysz spaceru, piesek, który musi się wychodzić, wybiegać, no to już sami sobie wyciągnijcie wnioski. Ja uważam, że warto. Dochodzimy do rozwidlenia szlaku. O, tam jest jakaś tabliczka informacyjna. A my tutaj na Jasiel godzinka. Ale pole namiotowe już raptem półtora kilometra. Ale się na to cieszę. No jestem już na tej bazie namiotowej. Kupa ludzi bikepackersów się pakuje, czyli tak jakby dopiero się zbierają. trzynasta zero zero, już mam koniec etapu. I kupa ludzi takich przyjezdnych, dwa ogniska, kiełbaski ładują. Dzieciaki, no dużo ludu, trochę będzie słabo tu spać, ale myślę, że pod wieczór się przerzedzi. My tymczasem idziemy w górę tego strumyka. Tam jest trochę szerszy, tam jest węższy. Pójdziemy z tego węższego ujścia, nabrać sobie wody, pofiltrujemy. Tak oto będziemy spać. Piesek już trochę drzemie sobie. Tutaj woda, jedzenie, plecak będzie oczywiście karimatką dla psa. A tutaj będziemy się razem bunkrować. Nie mam karimaty takiej typowej dla psa, dlatego jest podłoga. Pod to moja kurtka przeciwdeszczowa i na to jeszcze plecak. No i na to pies, który będzie przykryty moją kurtką puchową. Powinno wystarczyć, chociaż dzisiaj w chacie na końcu świata było minus jeden o poranku. E, minus pół, przepraszam. No i tak oto będziemy spali na odciągach. Tutaj na kiju i do słupa. Tam jest jedno miejsce ogniskowe, a tam jest drugie.
Niestety wiata jest już zajęta. Byłem tutaj no, godzinę przed panami, którzy przyszli po mnie, ale wymoczyłem sobie stopy, co było błędem. Trzeba było rzucić plecak i po prostu zająć wiatę. No ale spoko. Tarp to tarp. Będzie pod tarpem i szybka pobudka. Jutro kierunek Barwinek. Do zobaczenia. Dobranoc.